Każdy z nas zna to uczucie. Zmęczone, ciężkie nogi po długim dniu. W takich chwilach natura przychodzi z pomocą, a jednym z jej darów jest kasztanowiec zwyczajny. To drzewo, które spotykamy niemal wszędzie w Polsce, kryje w sobie niezwykłą moc. Kasztanowiec, czyli Aesculus hippocastanum, przywędrował do nas z Bałkanów i stał się częścią naszego krajobrazu. Jego korona daje cień, a lśniące owoce to symbol jesieni i dziecięcych zabaw. Ale kasztanowiec to nie tylko wspomnienia, od wieków jest ceniony w ziołolecznictwie. Dziś nauka potwierdza jego właściwości lecznicze, zwłaszcza dla zmęczonych nóg. W tej serii odkryjemy, jak rozpoznać kasztanowca i dlaczego jest nazywany naturalnym wsparciem dla nóg. Poznamy, jakie substancje kryją się w jego nasionach, kwiatach i korze. Nauczymy się, jak przygotować domową maść z kasztanów i jak bezpiecznie z niej korzystać. To połączenie tradycji z nowoczesnym podejściem do zdrowia. Wyruszmy razem, by odkryć siłę ukrytą w brązowej łupinie kasztana. Aby korzystać z dobrodziejstw kasztanowca, trzeba go najpierw rozpoznać. To duże, rozłożyste drzewo z gęstą, zaokrągloną koroną i łuszczącą się ciemnoszarą korą. Najbardziej charakterystyczne są liście, ogromne, dłoniaste, złożone z pięcio-siedmiu listków rozchodzących się jak palce. Wiosną są jasnozielone, jesienią żółto-brązowe. W maju kasztanowiec kwitnie. Pojawiają się białe, stożkowate kwiatostany przypominające świece. Po zapyleniu plamki na kwiatach zmieniają kolor, informując owady o braku nektaru. Jesienią dojrzewają owoce. Zielone, kolczaste torebki z lśniącymi brązowymi nasionami, czyli kasztanami. To właśnie te nasiona są najcenniejsze w ziołolecznictwie. Uwaga, nie mylmy kasztanowca z kasztanem jadalnym. Ich liście i owoce są zupełnie inne. Kasztanowiec to nie tylko ozdoba parków, ale i naturalna apteka. Warto nauczyć się go rozpoznawać podczas spacerów.
Siła kasztanowca tkwi w jego składzie chemicznym. Najważniejsza jest escyna, naturalna mieszanina saponin, która uszczelnia i wzmacnia naczynia krwionośne. Dzięki temu kasztanowiec zapobiega obrzękom i wspiera krążenie. Nasiona zawierają też flawonoidy, takie jak kwercetyna i kemferol, silne antyoksydanty o działaniu przeciwzapalnym. Flawonoidy i escyna tworzą duet, który łagodzi stany zapalne i wzmacnia żyły. Kolejna grupa to kumaryny, zwłaszcza eskulina, która wzmacnia naczynia włosowate i zapobiega pajączkom. Ekstrakt z kasztanowca jest więc jednym z najczęściej stosowanych naturalnych składników na ciężkie nogi i żylaki. Najwięcej cennych substancji znajdziemy w nasionach, ale także w korze i kwiatach. Dziś najczęściej sięgamy po standaryzowane ekstrakty z nasion. To właśnie escyna jest kluczem do zrozumienia mocy kasztanowca. Zwykły kasztan z parku to prawdziwy skarb dla zdrowia nóg. Warto wiedzieć, jak go wykorzystać. Problemy z krążeniem nóg to codzienność wielu z nas. Kasztanowiec jest naturalnym sprzymierzeńcem. Wzmacnia i uszczelnia ściany naczyń krwionośnych. Escyna poprawia elastyczność żył, wspiera pracę zastawek i ułatwia odpływ krwi. Regularne stosowanie maści lub żelu z kasztanowca pomaga utrzymać żyły w dobrej kondycji. Kasztanowiec łagodzi objawy żylaków, ból, obrzęk, uczucie ciężkości. Działa przeciwzapalnie i poprawia mikrokrążenie, zapobiegając powikłaniom. Warto stosować go profilaktycznie, zwłaszcza przy pracy stojącej lub siedzącej. Wieczorny masaż maścią kasztanową to prosty sposób na ulgę dla nóg. Dbajmy o nogi, noszą nas przez całe życie. Uczucie ciężkich, opuchniętych nóg to częsty problem. Kasztanowiec, a zwłaszcza escyna, uszczelnia naczynia włosowate i zmniejsza przepuszczalność ścianek. Dzięki temu obrzęki ustępują, a nogi odzyskują lekkość. Maści i żele z kasztanowca przynoszą szybką ulgę, szczególnie po długim dniu. Często zawierają też mentol, który potęguje efekt chłodzenia. Regularne stosowanie pomaga utrzymać równowagę płynów i zapobiega nawrotom opuchlizny.
Badania potwierdzają skuteczność escyny. Jest porównywalna do pończoch uciskowych. Najlepsze efekty daje połączenie obu metod. Wieczorny masaż to nie tylko leczenie, ale i relaks. Dbajmy o nogi codziennie, by były gotowe na nowe wyzwania. Domowa maść z kasztanów to prosty, naturalny kosmetyk. Potrzebujesz piętnaście dwadzieścia świeżych kasztanów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju, na przykład oliwy, dwadzieścia pięć trzydzieści gram wosku pszczelego i opcjonalnie olejek eteryczny. Kasztany umyj, osusz i drobno posiekaj razem z łupinką. Zalej olejem w słoiku, odstaw na trzy cztery tygodnie w ciepłe, ciemne miejsce, codziennie wstrząsając. Po tym czasie przecedź olej przez gazę. Podgrzej olej w kąpieli wodnej, dodaj wosk i mieszaj do rozpuszczenia. Dodaj olejek eteryczny, jeśli chcesz. Przelej do słoiczków i pozostaw do ostygnięcia. Maść przechowuj w chłodnym, ciemnym miejscu. Zachowa właściwości przez kilka miesięcy. To świetny sposób na wykorzystanie kasztanów z jesiennego spaceru. Naturalna pielęgnacja nóg jest na wyciągnięcie ręki. Spróbuj i przekonaj się, jak działa. Maść kasztanową stosuj zewnętrznie, wmasowując ją w skórę nóg od kostek w górę. Najlepiej robić to wieczorem, po całym dniu. Po aplikacji unieś nogi na kilka minut. To wzmocni efekt. Maść można stosować codziennie, zwłaszcza przy zmęczeniu lub obrzękach. Nie nakładaj jej na uszkodzoną skórę, rany czy owrzodzenia. Przed pierwszym użyciem zrób test alergiczny na małym fragmencie skóry. Jeśli nie pojawi się podrażnienie, możesz bezpiecznie stosować maść. Nawet naturalne składniki mogą uczulać. Zachowaj ostrożność. Kasztanowiec to potężny dar natury, ale wymaga rozsądku. Surowe kasztany są trujące. Nigdy ich nie jedz ani nie rób z nich domowych przetworów do spożycia. Bezpieczne są tylko apteczne preparaty doustne, z których usunięto toksyny. Maści nie stosuj na rany, wypryski czy owrzodzenia. Kobiety w ciąży, karmiące piersią i dzieci nie powinny używać preparatów z kasztanowca bez konsultacji z lekarzem. Osoby z chorobami nerek, wątroby lub przyjmujące leki przeciwzakrzepowe powinny skonsultować się z lekarzem przed użyciem. Escyna może wchodzić w interakcję z lekami, zawsze pytaj specjalistę. Bezpieczeństwo to podstawa korzystania z naturalnych środków.
Kasztanowiec to nie tylko ozdoba parków, ale i wsparcie dla zdrowia nóg. Poznaliśmy jego wygląd, działanie i sposoby wykorzystania. Pamiętajmy, że najlepsze efekty daje połączenie natury z aktywnym stylem życia. Regularne spacery, ruch i dbanie o wagę to podstawa zdrowego krążenia. Maść kasztanowa to wsparcie, nie zastępstwo dla zdrowych nawyków. Korzystajmy z natury świadomie i odpowiedzialnie. Przestrzegajmy zasad bezpieczeństwa i czytajmy ulotki. Dzielmy się wiedzą o kasztanowcu z bliskimi. Uczmy dzieci rozpoznawać to drzewo i doceniać jego moc. Łączmy tradycję z nowoczesnością, by dbać o siebie i innych. Siła natury jest w naszych rękach. Korzystajmy z niej mądrze. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i podziel się nim ze znajomymi. Razem szerzmy wiedzę o sile natury.